Dzień dobry, witam. Rybki czekają, słyszałem. Same się nie złowią. O to chodzi, kurczę. Te złoto i srebro też samo się nie wyciągnie. Także lecę do swoich zabaw.
Obudziłem się o 3:30.
Aha.
Mówię, pół godzinki jeszcze.
<laughs> Ja wiem, jak to jest, to tak jest.
I przysnąłem.
Jak człowiek oczy zamknie, to godzina myk i już nie ma. Nawet nie wiadomo jak i kiedy. To jest magia, proszę pana. <laughs> Nic, powodzenia życzę. Tak, zrobiłem to. Jestem w wodzie. Pierwszy raz w tym roku. A więc niniejszym zaczynamy sezon wodny. Zmiana tutaj sita na takie porządne. I co? Będziemy łowić złoto, srebro i brylanty. Pierwszy powtarzalny sygnał 22, czyli pewnie 10 albo 20 groszy. Sprawdźmy to razem. Wow, jest, zobaczcie. 20 gry. Powiem wam, że woda cieplutka jak zupka. Fajnie. Kurczę, myślałem, że zdążę w tym roku kupić sobie nową piankę, bo w tej chodzę już 10 lat, ale niestety nie zdążyłem. Zawsze są, wiecie, inne wydatki. A taka pianka to jednak trzeba dać za dobro 1000 zł, ale trudno. Przemęczę się w tej. Tymczasem jakieś śmieci mi tu wyłażą. Kopię każdy sygnał, nawet ten na szkło. <laughs> Żartuję. Takie, zobaczcie, dziabągi wyłażą. Zardzewiałe. No i zaczyna się asortyment. Cholera jasna. A zmieniłem właśnie sakwę na tą wiele mniejszą. I taka puszka zajmuje 1/3 sakwy. Jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Powiem wam, że to sito od Krzysztofa Śliczniaka jest przekozackie. Zobaczcie. Takie dziabągi nawet nie wypadają przez nie. Co mnie bardzo cieszy. Dzięki ci jeszcze raz, Krzysiu. Najlepsze sito na świecie. I to jeszcze podpisane, panie. A ja już zapomniałem, jaka to jest przyjemność tak sobie łazić w wodzie o poranku. Tu słonko ledwo wstało, a ja sobie siedzę w wodzie. Ale relaks. Poczujcie ten chill out. Coś pięknego. Place zabaw się chowają.
Chyba zacznę już sezon na dobre w wodzie. Poważnie, jest pięknie. Jest sygnał 38,39, czyli na 5 zł albo na 5 groszy. Wolę to pierwsze. Jakby nie patrzeć, 100 razy więcej. Tak, jest pierwsze złoto dzisiaj, patrzcie. <laughs> Ja pierdzielę. Mamy to. Ledwo wlazł do wody i już ciąga złoto. Znaczy kolor jest złoty, a czy to jest ze złota, to szczerze wątpię. A teraz pokażcie mi drugie w Polsce sito, które nie przepuści czegoś takiego. Już wam pokazuję. <laughs> No pokażcie mi takie sito. Widzicie to? Tu rureczkę. Co tu dużo mówić, ten duet, mała cewka i wielkie sito potrafi wszystko. No ja dzisiaj nie nachwalę się tego sita. Spójrzcie tą sytuację. Ja pierdzielę. Zatyczka do kolczyka. Również nie przeleciała przez sito. Przecież jej nawet nie widać. <laughs> Coś pięknego. Już nie będę się powtarzał, ale sami widzicie, co potrafi to sito i ta snajperka. Taka mini różyczka. Nie wiem, czy to był kolczyk, czy zawieszka. Wchodząc do wody spodziewałem się właśnie takiego drobiazgu. Rozmiar mikro, że aż przykro. Była taka błoga cisza, to musiał odpalić jakiegoś ciągnika. No trudno. A my targamy jakieś groszaki i kawałek szkła. Ja wyciągam jednego grosza, a tu kolega mi uprzyjemnia pobyt. Skoro wciąż wychodzi PRL, to znaczy, że jest dobrze. Wlazłem sobie pod pomost, ale niestety nędza. Zaledwie 50 parę groszy. 22 grosze i zobaczcie, taki kolczyk w kształcie motylka. A wykrywacz zaczyna mi wariować jeszcze w inny sposób, bo pojawił się błąd CC i wyłączył się. Ale nadal chodzi, włączyłem go ponownie. Oj, czuję, że trzeba będzie go w końcu wysłać. No tak, drogie panie, o higienę trzeba dbać. Ja pierdzielę, widzicie? Taka mnie bezsensowna refleksja nasza, tak sobie chodzę i tak jedni ładują się w toksyczne związki, inni oszukują samych siebie, jeszcze inni łażą po placach zabaw z wykrywaczem. Taka historia. Każdy robi to, co lubi i każdy poniesie konsekwencje własnych wyborów, jakie by one nie były. Dobra, Legend ładnie złożony. Ja kończę dzisiaj wizytę w tej wodzie i uciekam przed siebie.
No i dobra, mam niedosyt. Wylazłem z wody i skoczyłem sobie na plac zabaw. Plac zabaw oddaje groszaki z szajs metalu i srebrnego koloru kolczyk. Groszaki, groszaki, ale mam widok taki, spójrzcie. Dwuzłotówka się błyszczy z daleka. Tadam. Tu ktoś sobie pił winko czy jakąś wódkę. A koło tamtej dwuzłotówki jeszcze złoty 50. Tam koło karuzeli znalazłem jeszcze 2 złote i uciekam z tego obiektu. Dzień dobry. Truskaweczek poproszę.
Ile?
Taki tam cały ten.
Całą białkę?
Tak. Kupiłem sobie 2 kilo truskawek z drzazgami. No i mamy dzisiaj niedzielę 17 czerwca 2023 roku. Zobaczcie, jestem tutaj na Mickiewicza w Grudziądzu. Rozstawiłem się ze swoim bajzlem. Niedużo to miejsca zajmuje, jak widzicie. Towar taki jaki jest. I zobaczymy, czy coś dzisiaj uhandlujemy. Ale zobaczcie, co tutaj mamy. Ja pierdzielę. Także wszelcy miłośnicy militariów, wbijajcie do Grudziądza. Piękna rzecz. Spójrzcie, ile tego tu jest. Masakra. Jak wam się podoba taki asortyment? Coś dla miłośników naszywek. Zobaczcie, jaki wybór jest. Także nie spać, ruszać dupsony i do Grudziądza wpadać. Patrzcie, jakie piękne rzeczy. Ktoś ostatnio pagonów szukał. Są tutaj. A co to za rarytas jest? Patrzcie, jaka piękna rzecz. Wow. Stronnictwo Demokratyczne. No, ile to ma lat?
50?
No, fajne, fajne.
40 parę.
Taki sztandar, nie? No, elegancko. Zerkajcie na te chmury i powiedzcie mi, że nie będzie padać, bo jak będzie padać, to mam przesrane. Zanim się z tym wszystkim zwinę, to będzie wszystko mokre. Parkujących spisują. Taka interwencja. No i cóż, mamy teraz niedzielę. Wczoraj poszło naprawdę kiepsko, jakieś 140 zł przytulone. A więc spróbuję dzisiaj zarobić nieco więcej. Jadę tutaj na ten mój ryneczek na Tarpnie, na Paderewskiego. W ogóle nie wiem, czy on się odbędzie, no bo oficjalnie nie było żadnej informacji, że się nie odbędzie. A więc w swojej naiwności i optymizmie uderzam. Mówiąc uderzam, zbliżał się do mnie samochód. <laughs> Oby to nie były prorocze słowa, że uderzam. Dobra, ale ja nie o tym. 3:32 dochodzi, spójrzmy, czy ktoś już jest.
Nie. Ten wariat jedzie tu pierwszy. Brama otwarta już z daleka, zachęca do wjazdu. Tak jak lubię. I wszystkie stoły moje. No i dobra, wiemy już, że targowisko jest otwarte, a więc się odbędzie. Teraz druga sprawa, kto jeszcze o tym wie, oprócz mnie? Bo jest obawa, że mało kto o tym wie. Ludzie myślą, że pewnie są dni Grudziądza, więc targowisko jest tylko na mieście, a tu nikt nie przyjedzie. Jest taka obawa, no ale trudno, zaryzykuję. No i zaczynamy przegląd tutaj stoisk naszych na Tarpnie w Grudziądzu. Wpadajcie, zobaczcie, ile tego tu mamy. Pojawiło się i madełko. Jest trochę szpeju. 7 stołów suto zastawionych. Także nie ociągać się, wstawać, pobudka. Tu pierwszy klient już tam poluje na dobre monety. Tu kolega ma swoje królestwo. Zbiera się towaru coraz więcej. Spójrzcie na te arcydzieło sztuki użytkowej. Zegarki, wszystko tutaj z Niemiec kolega przywozi towar. Piękne rzeczy. No i dobra, dochodzi 14, ja zarobiony, nie powiem ile zarobiłem, bo ostatnio jakiś mędrzec z Urzędu Skarbowego, śmieję się oczywiście, jakiś ormowiec podliczał i pytał, czy zapłaciłem podatek od czynności cywilnoprawnych, a więc informuję cię, kmiocie, że owy podatek płaci się po przekroczeniu 1000 zł dziennie. Dziękuję, do widzenia, a wam dziękuję za uwagę i do następnego.